Jak minęło te piętnaście lat?
Bardzo szybko, bardzo intensywnie pracowałem, także lata przeminęły mi bardzo szybko.
Jakiś najweselszy moment z pracy?
Najciekawsze momenty to wtedy, gdy się odnosi sukcesy. Wielkim sukcesem było uruchomienie maszyny gazetowej, jak również drugiej części drukarni tak zwanej heatsetowej.
Czego pan sobie życzy? Czego możemy my życzyć?
Ja sobie życzę odpoczynku, bo faktycznie przez te czterdzieści sześć lat pracy w zawodzie mało odpoczywałem. Teraz chcę pojechać tam, gdzie nie byłem jeszcze do, do tej pory. E, takie prozaiczna sprawa. Nie byłem nigdy w Wieliczce. Chcę ją zobaczyć.